Gdzie nie było możliwości kickboxingu, nie było możliwości jakiegoś judo, czegoś takiego.
No, no.
I wszyscy mówili, po co to robić, do czego, trzeba w piwnicy napierdalać, żeby nikt nie widział. No tak, i później widzisz, wychodzisz na walkę za tysiąc złotych po, po tej piwnicy, bo nikt cię nie zna.
No właśnie.
Z pasji, później, później weszła telewizja, były fen, nie fen, federacje, gdzie miałem główne walki albo jakieś wysokie walki już w, w telewizji na żywo. No to ze sponsorów sobie zarobiłem tak naprawdę więcej niż za walkę. Nie wiem jak, czy byliście kiedyś na galach M M A stricte kiedyś.
No.
No to powiem wam, to co kiedyś było, to co ja na fejmie widzę, to to jest organizacyjna przepaść między tym, co kiedyś było w prawdziwych M M A walkach.
Przygotowujesz Mateusza Murańskiego i Jacka, nie?
Tak, tak, razem z Robertem Maruszakiem przygotowujemy Jacka i Mateusza.
To stricte pod M M A, taka, takie przygotowanie.
Stricte pod M M A, tak jest. No i no tak samo z tymi freak fightami. Wiesz co, każdy się obraża, dlaczego oni tyle pieniędzy dostają. No dostają tyle dlatego, że ktoś na nich chce kupić bilety, ktoś na nich pay-per-view chce kupić.
Dokładnie. Tylko dlatego. Tak jest.
Jeżeli ktoś ma z czego zapłacić, no to płaci, normalne to jest. Więc nie rozumiem, jaka tutaj jest.
Tak. Cześć wszystkim, jesteśmy w Crosscore Fight Gym, jest z nami Michał Wlazło. Cześć Michał.
Witam wszystkich, cześć.
Michał, co u ciebie?
Doskonale.
<laughs> Doskonale.
Sam widzisz, gdzie jesteśmy, jaki mam klub.
<laughs> No teraz jest fajnie, dobra. A jeśli chodzi o początki kariery, jak to wtedy było?
E, początki kariery były bardzo, bardzo dawno temu. E, teraz tak, od czego się zaczęło? Geneza cała, od czego to wyszło? Sam wiesz, jak było kiedyś. Filmy z Van Damme, filmy z Chuckiem Norrisem, ustawienia na dworzu toru przeszkód i zawsze chciałem być jak w transporcie. E, jeszcze, bo niestety pochodzę z małej miejscowości, no teraz już trochę lepiej, z Kwidzyna, to jest sto kilometrów od Gdańska, e, gdzie nie było możliwości kickboxingu, nie było możliwości jakiegoś judo, czegoś takiego. Także zapisałem się, to już chyba karate pierwsze było, jakieś Shorin Ryu, nie wiem co to było, mm. ale nie szczególnie mi się podobało te pasy, te egzaminy, to wszystko, wyciąganie pieniędzy na każdy egzamin, no ale już pomijmy to. Później, później wyszedł film Only the Strong, tylko dla najlepszych, o capoeirze, to już byłem w ogólniaku. Obejrzeliśmy go z kolegą i teraz to było na kasecie wideo jeszcze. Skąd wziąć materiały? Internetu jako tako no był, to że plik M P trzy trzy mega wyściągał się trzy godziny i nigdy nie wiadomo co ściągnąłeś.
<laughs>
Przeważnie nie to, co trzeba. Jako pierwsi w Kwidzynie zrobiliśmy grupę i trzy lata trenowałem capoeirę z elementami powiedzmy breakdance'a, bo to też mi się podoba, zawsze akrobatyka mnie fascynowała. Czyli ogólnie sprawność fizyczna, żeby e, rozciągniętym być, wysoko kopać, do tego salta robić, robiłem salta, jakieś gwiazdy bez rąk, tego typu rzeczy. Dosyć fajnie mi to szło, ale później <laughs> zapragnąłem, żeby to było skuteczne jeszcze, nie tylko fajnie wyglądało.
No.
Także pojechałem na studia do Gdańska e, i najpierw było takie coś jak sportowe forum dyskusyjne w internecie, nie wiem czy kojarzysz, S F D, teraz to jest znana marka już, wtedy to było zwykłe forum, forum dyskusyjne, e, gdzie oczywiście porad próbowałem miejscowych znachorów uzyskać.
No pewnie, S F D.
Każdy o Muay Thai myślał, że to strasznie straszna, straszna dyscyplina, ciężka, twarda, się tam łamią kości i wszystko. Także e, chciałem kickboxing, a że ze studiami kolidował kickboxing, musiałem iść na Muay Thai, te straszne takie.
Zajebiście mi się spodobało. Po pół roku pojechałem na pierwsze zawody, Puchar Polski, trener nas, trener nas zmotywował. Ogólnie dwa tygodnie zaczęliśmy ciężko tak trenować przed tym, przed tymi zawodami. Waga ciężka nie była mocno obstawiana, był jeden zawodnik. No i wygrałem tą walkę i zdobyłem Puchar Polski. Zdobyłem koszulkę piękną Pucharu Polski. To było pod koniec czerwca.
Aha.
Wróciłem do domu i całe wakacje z dumą ją nosiłem. Pociągiem jechaliśmy do Krakowa, pociągiem wracaliśmy. Rozjebane nogi całe były, bo to, bo to nie było lekko, bo to powiem ci, w ochraniaczach na amatorskich zawodach gorzej to się kończyło niż, niż na zawodowych. Na zawodowych nigdy nie miałem nóg obitych, bo wtedy raczej bardziej myślisz, gdzie kopiesz i kopiesz twardy w miękkie, a nie odwrotnie.
Zawodowy.
A tu stres, waliłeś gdzie popadnie, na oślep.
No.
<laughs> No i nogi popuchnięte, całe stopy, wszystko, no ale koszulka i medal złoty, wszystko wynagrodzało.
<laughs> Aha. I wygrana smakowała, nie?
I wygrana pierwsza. No i po tym mnie tak to wciągnęło, tak naprawdę.
I zostało do dzisiaj. Teraz jesteś trenerem. Masz tam swoje, swoje działalności.
Tak.
Właśnie co u Michała Wlazło teraz, jak już, że tak powiem, po tej karierze sportowej?
Cały czas jestem w sporcie i jestem sędzią prawie wszystkich federacji na pięści. Jeszcze tutaj, e, Panie Grabowski.
Gromda.
<laughs> Nie, nie, żartuję. Do Gromdy mam, do Gromdy zawsze jeżdżę zawodnikami, więc wolę tą rolę, przygotowuję zawodników.
No.
E, w większości federacji na pięści, w wielu federacjach kickbokserskich czy tam M M A też jestem. Także cały czas blisko sportu, no żeby nie zdziadzieć tak naprawdę.
Tylko nie zawodniczo stricte, bo gdzieś tam sparujesz sobie i tak dalej, ale
Stricte paruję sobie, robię treningi personalne też rano, żeby wstawać rano, zrobić swój trening, czyli od szóstej, siódmej robię personalne. E, później jadę do firmy, zajmuję się swoimi sprawami. Mam ze wspólnikiem firmę, która zajmuje się e, wynajmem lokali pracowniczych dla pracowników w całej Polsce. Także jeżeli ktoś potrzebuje jakiegoś lokalu dla pracowników,
coś jak trzeba, to tak. Dokładnie. To do Michała.
<laughs>
<laughs> No dobra, czyli żeby tak nie, że tak powiem, nie, nie zdziadzieć, mówisz, nie?
tak, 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 no żeby rano wstać, zrobić swój trening, robię najpierw jakieś personalne, z kimś popracuję, ktoś nie przyjdzie, to też w okienku sobie zrobię swój.
Czyli cały czas w ruchu, ale też przygotowujesz Mateusza Murańskiego i Jacka, nie?
Tak, tak, razem z Robertem Maruszakiem przygotowujemy Jacka i Mateusza.
To stricte pod M M A, taka, takie przygotowanie.
Stricte pod M M A, tak jest. Nie wiem, czy widzieliście, w ostatniej walce Mateusz zrobił ogromne postępy od tego, co miał wtedy.
Tak.
Z Jackiem pracujemy też <clears throat> bardzo, bardzo intensywnie. Jacek jest tytanem pracy.
W tym wieku jeszcze, nie?
No, ponad pięćdziesiąt lat chłopa jest nie do zajechania tutaj. Ja naprawdę muszę się starać.
Tak? Aż tak kondycyjnie?
Mało latów zajeżdżam bez problemu, a tutaj cały czas więcej, nie?
No to szacun. Tak? To już chyba leży w charakterze, nie?
Naprawdę tu charakter ciągnie, głównie charakter ciągnie, tak jest.
Tak?
Nie poddaje się, nigdy nie pokazuje, że jest zmęczony.
A ciebie jeszcze zobaczymy, czy jak myślisz?
Nie chce mi się, powiem ci, chyba nikt mi już tyle nie zapłaci, ile by mi się opłacało, żeby zawalczyć, bo za grosze już nie wyjdę, bo nie potrzebuję. Tam nie, nie, nie powiem, żebym był nie wiadomo kim, nie, ale, ale już się robiłem w życiu. I to naprawdę za marne pieniądze, z pasji. Później, później weszła telewizja, były fen, fen federacje, gdzie miałem główne walki albo jakieś wysokie walki już w, w telewizji na żywo. No to ze sponsorów sobie zarobiłem tak naprawdę więcej niż za walkę. No ale tutaj chodzi o obrotność, więc tych zawodnicy narzekają, że nie mają pieniędzy, bo nawet jak nie mają, Mają mało płacone za walkę, bo ich nikt nie chce oglądać, no to niech sobie ogarną sponsorów, no bez przesady.
Wiadomo. No.
A nie tylko jeździ.
Ale formę masz jak mało lat, więc...
No dziękuję. <laughs> No sto dwadzieścia sześć kilo, sto dwadzieścia siedem dzisiaj chyba było rano.
<laughs> Więc... No to kurwa, no to jest...
Jak walczyłem, miałem sto dwadzieścia, to było trochę, trochę mniej.
Właśnie miałem cię podpytać o to, jak się z, w ogóle z taką muskulaturą bije.
Wiesz co, no na pewno na trzy rundy zawodowe po pięć minut w M M A nie mam siły, pewnie na jedną. Trzymam jeszcze energię na ostatnią walkę, jak ktoś mi się wciśnie w Burger Kingu w kolejkę, żeby dać radę. Ale spokojnie, jeszcze sparuję z chłopakami, daję radę.
No właśnie, jak jesteś cały czas w cugu, to może jeszcze coś wlecieć, jakby była jakaś lukratywna propozycja.
Jeżeli coś fajnego będzie, jestem cały czas w treningu, w miarę zdrowy, nic za bardzo nie boli.
Ale coś, coś by mogło być freak fightowego, czy raczej...
Chyba raczej teraz w tą, w tą stronę, żeby, żeby jeszcze wypłynąć, bo sam widzisz, K S W jest teraz co, co miesiąc.
Tak?
No mi szczególnie nie, chyba że jakaś fajna walka wychodzi, Szpilka, Różal, coś, muszą czymś ściągnąć, wtedy chce się oglądać te K S W, nie?
No, no. A tak to ciężko, nie?
A tak to nie chcę wypowiadać się, mam pewną teorię na ten temat, jaki był błąd zrobiony kiedyś, ale, ale, ale dobrze, mam swoją teorię, tak jest.
Tak, mówisz? <laughs> Ale nie chcesz się, nie chcesz się dzielić.
No.
Chyba że się podzielisz, ale to...
Nie, to już tam ich sprawa, nie będę pomagał w biznesie.
Do, dobra. <laughs> To już za, za takie porady się płaci.
Tak.
Ale wiesz co, to, bo patrz, tak, przygotowujesz Mateusza Jacka, wiele osób z, ty, z tego środowiska, no wiadomo, może być też zazdrość, ale może być też tak, że niektórzy powiedzą, że to nie sport i koniec. Więc jak to, jak to u ciebie? Co ty myślisz o tych freak fightach? Bo pewnie sam nawet możesz wystąpić, bo to i pieniądze, i fajna zabawa, i wcale nie musisz takiego, że tak powiem, słabego zawodnika dostać. Może być ktoś, może być typu ktoś właśnie Artur Szpilka i to już jest fajna walka, nie?
Oczywiście, że tak.
No, mimo że, mimo że ten, no to co sądzisz?
Tak, tak jak mówisz.
Co, jakie masz zdanie?
Wiesz co, ja to powiem ci na moim przykładzie, jak, nie wiem, czy to było dziesięć czy piętnaście lat temu, <clears throat> jak zaczynaliśmy z firmą Trek kręcić Zapytaj Trenera, e, jeszcze te social media fighterskie bardzo raczkowały i wszyscy mówili, po co to robić, do czego, trzeba w piwnicy zapierdalać, żeby nikt nie widział.
Mhm. No, no.
No tak, i później widzisz, wychodzisz na walkę za tysiąc złotych po, po tej piwnicy, bo nikt cię nie zna.
No właśnie. Dokładnie.
Ja robiłem swoje, a teraz każdy robi to samo, co ja robiłem piętnaście lat temu tak naprawdę, nie? Ja gdzieś tam zaprzestałem, bo musiałem do pracy iść, musiałem pracować, teraz, teraz wiadomo jest lepiej, no ale różne są koleje losu, najważniejsze walczyć trzeba do, do przodu.
Momenty, nie?
No i no tak samo z tymi freak fightami. Wiesz co, każdy się obraża, dlaczego oni tyle pieniędzy dostają. No dostają tyle dlatego, że ktoś na nich chce kupić bilety, ktoś na nich pay-per-view chce kupić.
Dokładnie. Tylko dlatego. Tak jest.
Jeżeli ktoś ma z czego zapłacić, no to płaci, normalne to jest. Więc nie rozumiem, jaka tutaj jest afera.
Tak. Właśnie, no u nas na kanale jest bardzo dużo osób z tego świata właśnie i, i kurde, to jest normalny biznes i myślę, że nie ma w tym nic złego, nie?
Normalny biznes, oczywiście, ja nie wiem co tutaj, czy też się głosy pojawiają, po co, po co ich trenujesz, po co ten.
I co rozkminiać, nie?
No, chłopaki zapierdzielają, walczą. Dla mnie to też jest biznes. Ja też sobie nakręcam troszeczkę reklamę, sobie robię przez to, dzięki temu jestem na fajnej gali.
No.
Nie wiem jak, czy byliście kiedyś na galach M M A stricte kiedyś.
No.
No to powiem wam, to co kiedyś było, to co ja na fejmie widzę, to to jest organizacyjna przepaść między tym, co kiedyś było w prawdziwych M M A walkach.
To znaczy teraz Fame daje radę, nie?
No super jest, no kurde, no tam od strony zaplecza, jak mają, co mają zawodnicy, no to my nic nie mieliśmy, kibel jeden na piętnastu zawodników zasrany, zaszczany, tak przed walką, no tak było, no a teraz tutaj piękne warunki są.
Wszystko jest ogarnięte, nie? Tak jest, dosłownie. Tak, tak było, no. Tak, tak. A właśnie, a te twoje trudności na początku? Dużo razy chciałeś zrezygnować z tego?
Ja nigdy nie chciałem zrezygnować, ja zawsze, powiem ci tak, zawsze, ja, jedna rzecz, zawodnicy, którzy walczą zawodowo teraz, nic nie robią stricte, tylko trenują i mają jedną walkę do roku.
Nigdy.
Ja, dziecko mi się urodziło, zapierdzielałem na etacie, wstałem rano na szóstą rano na trening, drugi robiłem osiemnastej, jeszcze w międzyczasie prowadziłem personalne i walczyłem dwie, trzy walki w roku. I to nie było dla mnie problemem albo wymówką. Albo chłopaki trzy miesiące przed walką wiedzą, że już mają kontuzję i już nie zawalczą.
Aha.
No, no, ale najgorsze to jest w, w ostatnim tygodniu złapać kontuzję przed walką na sparingach. No kto sparuje w ostatnim tygodniu przed walką?
No wiadomo. A to jest kwestia dyscypliny, czy to jest jakaś...
Kwestia dyscypliny chyba i chęci osiągnięcia sukcesu, a nie wygodnego życia, że, że teraz robisz sobie zdjęcia na Instagramie, że trenujesz, a gówno robisz tak naprawdę, nie?
No właśnie, a gówno robisz. Ale wiesz co, to się zdecydowałeś na sport, a nie na biznes, karierę naukową, czy bycie kimś tam innym, tylko chciałeś rzeczywiście sport, nie?
Ja przyjechałem na studia właśnie z tą myślą, żeby trenować, żeby coś osiągnąć.
Czyli stricte sport, się zdecydowałeś się na to.
Chciałem, tak, byłem, miałem zajawkę, pracowałem, też na studiach studiowałem, pracowałem, trenowałem. Nie było to dla mnie żadnym problemem. Pamiętam, mieszkałem w internacie za sto pięćdziesiąt złotych w tragicznych warunkach, dojeżdżałem do Gdyni kolejką na, na studia. Obok w pokoju mieszkał koleżka, który był maraton, maraton trenował codziennie rano, ja z nim biegałem osiem kilometrów. Dla niego to było rozbieganie, a dla mnie to był trening konkretny, nie?
Aha. osiem kilometrów rano?
osiem kilometrów w zimę o piątej rano codziennie, nie? Ciśnienie, bo ja się modliłem, żeby deszcz padł, że on nie chciał iść biegać, bo czasem mi się naprawdę nie chciało, nie? <laughs> No.
Nie.
Wieczorem wracałem i drugi trening, albo jeszcze w czasie dnia po południu do Gdyni też na treningi dojeżdżałem do klubów.
No, no. Zostało do dzisiaj to bieganie, czy już spuściłeś z tonu trochę?
Bieganie, nie, wiesz co, airbike'a wolę. To, czego wszyscy nienawidzą, ja to lubię.
Tak?
Airbike jest, airbike jest w porządku.
Aha, w taki sposób.
Stawów nie obciąża, a pierdol daje mocno.
Tak, w taki, w taki sposób, nie? A jakieś E M S-y, inne rzeczy, czy nie stosujesz w ogóle?
Nie.
Takich elektrostymulacji, czy coś?
Nie, nie, wiem, wiem co to, o co to chodzi, ale, ale to mi jakoś tak
Tradyc- tradycyjny trening raczej, nie? Zostajesz przy tym, no tradycyjnie, nie? <laughs> A myślisz, że jakby ktoś zaczynał w takim wieku, na przykład może nie, no bo powiedzmy gdzieś, bo czasem się zdarzy, że ktoś mówi, mam trzydzieści lat, jestem stary, za stary do sportu, czy coś tam.
tradycyjnie, no. No to większość ludzi tak mówi, większość ludzi tak mówi, że dwadzieścia parę ma.
No, no właśnie, to jak ty myślisz, że zaczynanie na przykład w wieku trzydziestu pięciu lat?
Ale nie ma problemu, może jak nie, nie, nie kariery nie chcę zrobić jakiejś zawodowej, no to chociaż dla siebie, dla własnego zdrowia i dla własnej satysfakcji.
A jakby nawet chciał nawet, powiedzmy, to, to co o tym sądzisz? Musi być dobry trener i tak dalej, nie?
Musi być dobry trener, dobry klub, dobry samozaparcie, no i musi zacząć. O, jeszcze jedna rzecz. Wszyscy by chcieli od razu zawodowe walki, za nie wiadomo ile pieniędzy. A trzeba się poobijać amatorsko najpierw.
No właśnie.
Trzeba pojeździć. Na początku <laughs> trzeba w to inwestować cały. Jeżeli się chce to zrobić, to trzeba samemu płacić, a nie, że od razu nie wiadomo jakie profity robić.
No. Jak biznes, tak samo.
Jak biznes, też najpierw firma musi zainwestować, żeby później z niej wyciągnąć.
No.
No niestety, nic nie spada z nieba samo.
No wiadomo, tutaj jesteśmy w takim fajnym klubie, ogólnie zajebiście tu jest. Pewnie wam Norbert pokaże jakieś przebitki z, z klubu.
Pozdrawiam właściciela, Seba, Łoś.
Po, pozdrawiamy, pozdrawiamy.
Robił mega robotę tu.
No i właśnie fajnie, myślę, że nie wiem jak tu pod kątem zajęć, pewnie, pewnie też fajnie.
Rano od siódmej, szóstej tutaj pełna sala jest na personalnej, chłopaków przed pracą robią, tak?
Tak?
Ale nie wiem, teraz tego nie zauważysz. Zobaczysz to o osiemnastej, kiedy będą grupy, kiedy to będzie cała sala. Tam na krosie też będzie dużo ludzi, a siłownia prawie nikogo.
Tak? Czyli tu jest bardziej, tak?
Trochę trendy się, trendy się zmieniły już troszkę, nie? Że, że już ta, e, kiedyś jak bramkarz był wielki, to, to niby był mocny, to, to już tak nie jest.
Kozakiem, nie?
Nie?
Ale co, myślisz, że te freak fighty na to też wpłynęły, czy, czy raczej po prostu zmęczyli się?
Nie, raczej nie. Tu zawsze tak było, że, że na wysokim poziomie stoją też sporty walki.
Tak? Aha.
Fajnych trenerów mamy, ja też jestem. <laughs> I wszystko fajnie działa.
Skromnie mówiąc. Ale to myślisz, że w Trójmieście tak się lubią czaskać?
Jest dużo klubów w Trójmieście, jest dużo fajnych klubów w Trójmieście.
<laughs> Co nie?
I bokserskich, i M M A, i kickboxingu. Naprawdę jest co wybrać.
Właśnie miałem powiedzieć, czy, czy ty uważasz, że są w Polsce jest dobry poziom? Ogólnie w całej Polsce sportów walki, czy raczej tak?
Mi się wydaje, że tak, jest dobry poziom.
Już zaczyna być dobrze?
Jest, nie, już był dawno, czy grapplerski, już dawno zdobywaliśmy Mistrzostwa Świata w grapplingu i w jiu-jitsu.
Tak?
W M M A też na wysokim poziomie stoimy. Mistrz świata, mistrz U F C Janek, Asia, Polacy.
No, no tak, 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 dostają się tam, przebijają się już.
No, tak, przybijają się i na najwyższe laury zdobywają.
No ale to są takie osta- gdzieś tam ostatnie drygi, że tak powiem, ostatnie lata, bo wcześniej to tak chyba mniej trochę, nie?
No wcześniej mniej, bo pewnie Dana White nie wiedział, gdzie jest Polska. Tu menadżerowie też jakąś dobrą robotę musieli zrobić, że ich wcisnęli po prostu, a, a, my, a oni pokazali, co potrafią.
To jednak też, też o to się rozbija, nie tylko o umiejętności, nie?
Tak, tak, no to oczywiście, też trzeba być w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie, żeby się udało.
Właśnie, jakby ktoś teraz chciał zaczynać, to pewnie też jest kwestia marketingu, prawda?
Teraz jest dużo łatwiej, masz Instagram, sobie wrzucasz zdjęcia, trenujesz firmy, ogarniasz sponsoring, se nakupują tych lajków, jest łatwiej. Kiedyś nic nie było. Ostatnio mówiłem, byłem teraz w weekend, Łukasz Przybylski, mój kolega i Fundacja Warto Pomagać robi, robią obóz dla dzieci z trudnych rodzin. W Łebie tydzień taki sportowy stricte i opowiadałem, jak to jest, że kiedyś ja jechałem właśnie do Krakowa za swoje pieniądze, pociągiem, tam za wszystko płaciłem, wygrywałem koszulkę czy medal drewniany, wracałem z rozwalonymi nogami i nikt więcej mi nic nie dał, nie? Albo koszulkę Manto czy Pitbulla, ja człowieku, jak ja dumny chodziłem, to powiedzieć, że miałem coś takiego.
Hmm.
A nie od razu...
I był szacunek, nie?
No ja sam miałem tak, ja myślałem, że jest, bo, bo mi się to podobało, że mam.
<laughs> Dla siebie, nie?
Ja byłem tak dumny, Pitbulla bluzę pierwszą dostałem taką grubą, jakąś Valetudo.
No. Tak?
Jezus Maria.
A czym wy się przebijaliście tacy zawodnicy jak ty? Bo nie było Instagrama, nie było ten, to co, co tam się działo, że akurat wy, no bo wiesz, takich chłopaków jak ty w, w twoim wieku wtedy, no to mogło być, mogło trochę być, a oni gdzieś tam zostali w tyle, nie?
Wiesz co, mi było... Ale no na zawodach nie widziałem, tam dwóch, trzech było na wadze ciężkiej, czterech może, nie?
No, no, ale ogólnie nawet nie tylko w wadze, nie?
Eee, mi było łatwiej, bo waga ciężka jest mniej zawodników.
Tylko wiesz.
Zawsze ja dostawałem walki, e, już w Niemczech sobie walczyłem, gdzieś tam w Polsce sobie walczyłem.
Aha, w takim sensie.
Miałem pierwszą walkę, jak miałem dwadzieścia jeden lat, w Polsacie na żywo.
No, no.
I to była bardzo wysoka walka i normalnie na żywo w Polsacie, gdzie później dopiero lat później to wchodziło, nie?
A z ciekawości wzrostowo jak zawodnicy tam w tej wadze ciężkiej byli?
No tak jak ja mniej więcej, no tak, tak, konie same to tam, wiesz, jak te ciosy lecą, to, to, to słychać, że to boli, nie?
Bardziej tak dwa metry, coś takiego. Więc, więc jednak... No tak, tak, tak. No to jest taka waga, że, że, że czuć.
Niskich raczej tam, no są też wiadomo, że są ciężcy i
A, no, no, byłem z ciekawości, bo to już jakby sto dwadzieścia kilo, ktoś, nie wiem, metr siedemdziesiąt, sto dwadzieścia kilo, to już musiałby być naprawdę kula armatnia, nie?
no to już, Też się zdarzali tacy w K jeden, nie?
Tak?
Czy, czy, czy w U F C teraz, czy Mark Hunt, czy...
Aha. No właśnie ty od capoeiry do, do kickboxingu i tak dalej.
Nie, capoeira jak trenowałem, to dziewięćdziesiąt kilo ważyłem, to spokojnie nawet mniej, to wtedy byłem tyczka, chuda, długa, ale, ale przynajmniej zwrotna, nie?
I to i... Ale wagowo twoje kopnięcie i tak ważyło. Nawet jak byłeś szczupły, to dziewięćdziesiąt kilo to jednak jest ta waga, nie?
Tylko to było kopnięcie nie takie, jakie powinno być, których później się nauczyłem, jak, jak, to, jak to bić, żeby to bolało, nie?
Inaczej rozłożone, nie? Efektowne bardziej. No, no tak.
No.
No i co? I później M M A, więc w sumie w M M A no to już zupełnie inaczej. Taka waga to już sprzyja, możesz rzucić kimś.
Tak, mi to się podobało, że mi to właśnie pomagało w, w tych klinczach, nie? Bo ja klincz tajski bardzo lubiłem, długo trenowałem. Mało kto go znał tak naprawdę w Polsce teraz i teraz mało kto korzysta z tych kolan.
Tam można dużo oszukiwać <laughs> w tym tajskim.
Dużo można zamęczać też, jak się potrafi dobrze to robić.
No.
Powiem ci tak, walczyłem pierwszą walkę M M A, tak z dupy ją w sumie wziąłem. Jeszcze to był Przemysław Biskup w Poznaniu, to był mistrz, mistrz parterowy wtedy, naprawdę na wysokim poziomie, przegrałem ją dosyć szybko. Chwilę przerwy sobie zrobiłem.
Aha.
I później już zaczęło iść do przodu, już zacząłem wygrywać. To zaczynałem wygrywać przez parter, tak by the way, nie? Normalnie, czy przez duszenia, duszenia za pleców, czy przez ground and pound.
A. Wyćwiczyłeś się z tym.
Ale dlatego poszedłem w M M A, bo nie było walk w K jeden żadnych. W M M A zaczęło być modne i to zaczęły być pieniądze i to zaczęła być telewizja. W K, K jeden nie było federacji żadnej w Polsce swego czasu, nie?
No, no, no.
Później jakaś jedna weszła, no ale szybko się zamknęła niestety.
Takie niszówki gdzieś tam, Różal też walczył K jeden, to, ale to bardzo niszowe rzeczy były takie, nie?
No, no. Gdzieś w Rumunia trochę robię te King of the, King of the Kings, Super Combat, to też tam brałem udział.
O, no, ale później to już bardziej M M A na...
Powiem ci, że miałem tych walk dużo w wielu, w wielu federacjach.
<laughs> Jak sobie tak przypomnisz, to trochę tego...
Nie wiem, czy ktoś tu miał tyle. Jak sobie bym przeleciał teraz całą tą karierę, to trochę tego było. No ale fajnie, no, przygód tyle przez to miałem, tyle ludzi poznałem, tyle krajów zwiedziłem za darmo, tylko za wpierdol, albo za wygraną, <laughs> zależy jak było.
No. No, a jak, a jak jest dzisiaj?
Ale fajnie.
Mówisz za wpierdol, to czujesz trochę rozbicie, czy nie dawałeś tyle po głowie, żeby...
Nic, nic. Nie miałem nokautu ani razu, nie? Mam trzy, trzy knockdowny osta-, w ostatniej walce stricte z Łukaszem Jaroszem, trzy knockdowny, ale to i tak wstałem jak od razu, nie?
Bo to zależy co, nie?
Tam nie, nigdy tak nie dostałem, że mnie odcięło.
Ciężki zawodnik, dużo biega.
No bardzo ciężkie.
<laughs>
No to jest... Zawsze walczyłem z czołówką Polski, nigdy sobie nie wybierałem, czy miałem zerwaną łydkę, szedłem do walki, nie ściemniałem, że mnie ręka boli, że coś.
No.
Nie kalkulowałem, może, może by było lepiej, gdybym kalkulował i sobie, wiesz, trochę dobierał ten rekord, żeby zrobić, a ja szedłem po prostu, bo zaproponowali, to szedłem.
Jednak z pasji takiej, nie?
Nikt się nie chciał bić, ja, to ja idę, nie?
No, no, no.
Dlaczego nie?
No, no bo to się, wiesz, wydaje ludziom ciężkie, nie? Ktoś myśli, kurwa, on codziennie rano wstaje i tak zapierdala <laughs> dwa razy dziennie, no to już trzeba albo lubić, albo ześwirować, nie?
To trzeba mieć, nie wiem, czy to jest siła charakteru, czy to jest dyscyplina i plan dnia.
Bo
Ja wiem dzisiaj, co będę robił, na przykład jutro, jutro to wiadomo, pojutrze po, do piątku mam plan, o której godzinie mniej więcej, gdzie będę, co będę robił.
wszystko, co robię, no to jest normalne, no.
Wszystko jest zaplanowane, żeby... To jest rutyna też, nie, też, też ta rutyna, która mnie nie nudzi. Ja mogę to robić cały czas. Niektórych to nudzi, że ma na treningu robić to samo Trzy dni z rzędu na przykład. No kurde, no żeby się czegoś nauczyć, no trzeba niestety, ja musiałem tysiące kopnięć wykopać, żeby się nauczyć kopać porządnie.
A zauważasz coś teraz u młodych zawodników, że trochę im tak odjebało od tego, chcą być jakimiś takimi influencerami, fighterami w miesiąc i tak dalej? Czy jest coś, jest takie zjawisko?
No, jest, ale tu u nas akurat fajnie chłopaki same przychodzą, tak nie widzę, nie widzę tego tutaj, żeby tam było jakieś fisiowanie, nie?
Tu jest spoko akurat. Czyli tu jest twardo.
Też jest szybka, szybko temperowanie następuje.
Szybka weryfikacja i jest wylot z treningu ewentualnie.
Nie, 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 to wszystko trzeba pedagogicznie załatwiać, inaczej trzeba to załatwiać, ale szacunek musi być, tak.
O, ostrzeżenie. <laughs> Jest spokojniej, tak? Nie, no jasne, wiadomo. Nie, tak chciałem podpytać właśnie, czy jak, jak to jest, bo trochę właśnie słyszę od, od trenerów, nie, nie będę, że tak powiem, nazwiskami, od trenerów właśnie pokroju osób, z, którzy zawodowo walczyli, że, że no jest trochę palma, nie? Że każdy chce być właśnie w, w miesiąc mistrzem świata, nie?
Każdy sławny w miesiąc, tak, no trzeba przejść swoją drogę.
No, no, no.
Ja to weryfikuję, jak później ma pierwszą walkę i po trzydziestu sekundach dyszą, bo nie ma kondycji.
Dużo osób... Tak?
No nie da się tego niestety w miesiąc zrobić, choćbyś myślał, że na sparingach jest dobrze, no to na walce tak nie będzie.
No pewnie. A to też jest chyba inna kondycja taka na treningu, wiesz, niż jak wychodzisz i ten stres zaczynasz czuć.
No jest zdecydowanie. Tam ci odejmuje bardzo dużo, bardzo dużo ten stres odejmuje.
Odczułeś to nieraz?
Tak, no pewnie, że tak na, na rozgrzewce jesteś zmęczony. Wchodzisz w najlepszej formie, tak naprawdę, w której jesteś, pokopiesz parę razy na tarczy na rozgrzewce i już nie masz siły już tarczy, nie?
A to jest czego kwestia? To jest spięcie, czy bardziej, że się przypinasz?
Spięcia jest kwestia, ale jak wychodzisz, trzeba się, ale trzeba się odetkać, czy, czy przytkać najpierw, tak, na tej rozgrzewce, żeby cię zatkało. Później wychodzisz, jeden, dwa strzały i jest dobrze, nie?
Tak? Taki masz sposób, żeby ten... Aha.
Tak, chociaż powiem ci szczerze, miałem kiedyś walkę w Niemczech w Lubece o dwudziestej drugiej w sobotę, rano o dziesiątej do mnie zadzwonili. Z ojcem węgiel wrzucałem w Kwidzynie. <laughs> Słuchaj, tu, a to kurde siedemset kilometrów, czy, czy dziewięćset od tego, nie? Od Gdańska. Do Gdańska pojechałem, z Gdańska z koleżkami samochodem do tej Lubeki. Już czekali nas na rogatkach samochodem, żeby nas doprowadzić do hali, bo wyszedłem z samochodu, nasmarowali mnie tajskim olejkiem, tylko i na ryj od razu, nie?
Tak? Po kurwa siedmiuset kilometrach?
Tak, w K jeden walkę z, z Niemcech. Po, po dziewięciuset chyba nawet, no daleko było strasznie.
Ja pierdolę.
Na, około dwudziestej drugiej.
A to co, ty spałeś w tym aucie, czy co?
No nie spałem, no bo nie były już emocje takie, to nie można było zasnąć. I cztery rundy po trzy minuty walczyłem, wygrałem.
Aha. Ja pierdolę.
Z Niemcem jeszcze. A dużo Polaków było na trybach. I najfajniejsze, w drugiej rundzie go kopnąłem y, middle kick wprost w łokieć.
Tak?
I taka gula mi wyrosła na nodze, gdzie już nie mogłem kopać tą nogą w ogóle lewą.
Najgorzej, kurwa. No, to jest...
No ale fajnie, no później zostałem. Takie są najlepsze spontany.
No, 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 ale nie, no to...
Bolało, później długo bolało, ale warto było.
Nie zastanawiasz się nawet chwilę, nie?
Nie. To było wtedy jeszcze, kiedy właśnie tych telewizji, tego wszystkiego nie było. Dzwoni do mnie taki tam, to był prezes jeszcze wtedy Polskiego Zrzeszenia Muay Thai.
No.
Michał, chcesz tu walczyć? Ja mówię, dobra, dawaj, jedziemy, nie? Nikt nie zna.
I to były walki dosłownie za free, że tak powiem, za jakąś mniejszą kasę.
Nie, tam jakieś, nie wiem, no wtedy tysiąc euro dostałem, to cztery tysiące złotych, to piętnaście lat temu to, no, to tyle miesięcznie zarabiali ludzie i nawet nie zarabiali tyle miesięcznie.
tysiąc euro. I za, za ile? Za, za dwa dni, nie? Można powiedzieć, że tak powiem.
No to, to przejazd, jedna walka i wypad, nie? I hotel, wszystko fajne, więc, więc no taką pensję miesięczną, dobrą pensję miesięczną za jedną walkę można było zgarnąć, to Plus koszty wszystkie pokryte oczywiście były, nie?
Tak. No właśnie. Nie, no to kurczę, to myślę, że to, my, to myślę, że w porządku, nie? No to wiadomo, nie? Ale mówisz, że nie miałeś nigdy wątpliwości, no tak myślałem właśnie, patrząc po tobie, <laughs> ale, ale czy jakieś takie psychiczne rozterki, jakieś takie rzeczy by, bywały, takie cięższe, albo na przykład, że nie wiem, właśnie nie odetkałeś się przed tym ringiem, zniweczył ci ten stres wtedy.
Dużo przygód. Eee... Nie, nie. Wiesz, kiedy było najgorzej, jak młoda się urodziła e, i chwilę, chwilę to, ale to chwilę to trwało, nie wiem, jedna, dwie walki miałem tak, miałem trochę strach, że coś mi się stanie.
Aha.
Tak nie podchodziłem na sto procent, bo kiedyś to wpadałem i było, nie wiadomo, wiatrak i wszystko, nie?
Jak byłeś sam, nie?
Tak, a później to trochę, trochę jednak było zastanowienia, ale później pojechałem na Calcio Storico. Te we Włoszech tą piłkę nożną, powiedzmy, gdzie się tłuczesz dwudziestu siedmiu na dwudziestu siedmiu.
No, no.
I potem wiedziałem, że już mnie nic gorszego nie spotka, tylko wojna. Więc już później było całkowicie odetkanie.
No tak, niezbyt o tym lubisz gadać, bo cię każdy o to pyta, nie?
Każdy mnie o to pyta, już wszyscy w Polsce o tym wiedzą.
<laughs> No tak.
Chyba niestety Dzień Dobry T V N nie chciało zrobić materiału, bo chyba zbyt brutalne. Trudno, <laughs> żałujcie.
<laughs> Możliwe, że tam poprawność wjechała i po prostu nie chcieli się tym podzielić.
Tak. Trzeba by się w rękawiczkach różowych chlastać, wtedy było lepiej.
<laughs> Może trzeba było, wiesz, w jakiejś sukience walczyć, nie?
Tak, w sukience i teraz z paznokciami długimi.
<laughs> To, to wtedy...
Dobra, zostawmy.
<laughs>
<laughs> Zabrniemy za daleko, zaraz nas wyłączą.
To może tak, ale ciężko było.
Tam?
Później, no. Później, później, po, po tym mówię. Gdzieś po, po obijaniu, nie?
Nie. Nie, tam ja powiem ci, raz mieliśmy taką fajną akcję, ja byłem, walczyłem w Częstochowie, wróciłem samochodem do Gdańska, lecieliśmy z moim przyjacielem Andrzejem do Rumunii na jego walkę, a jeszcze w ogóle siedzimy na peronie i z drugiego pociąg nam uciekł do, te, do tej Rumunii.
Aha.
To kolega nas do Warszawy na samolot zawiózł.
Aha.
Wróciliśmy z tej Rumunii i na Calcio Storico lecieliśmy, czyli trzy walki w jednym miesiącu tak naprawdę, nie?
O kurwa.
Z tym, że ta ostatnia była najgorsza, bo tam pięćdziesiąt minut się tłuczesz bez przerwy.
Tak?
I nie ma zmiany, jak się ktoś znokautuje, to idziesz na noszach, cię znoszą, odpoczniesz, możesz wejść z powrotem.
Aha, czyli to jest kurwa do, do upadłego dosłownie, gladiatorsko.
Tak, tak, tam, tam, tam nie ma żadnych zasad, nie ma tam chłopy, wiesz, pół gardła popękane, jakieś ręce, nogi porozwalane, to normalne.
pięćdziesiąt minut? Tak? Normalnie skakanie po łbie wszystko? Czy takie hardkory może nie?
Wiesz co, byśmy... Yy, tak nie, bo oni są z jednego miasta, oni tam jakiś szacunek do siebie mają, nie? Bo oni się wszyscy znają, my tam byliśmy obcy, żebyśmy nie mieli tych zasad.
Aha, okej. Że, aha.
E, I tam było, wiesz, dwóch stoi, trzech, może dwóch na jednego, ja tu weź go zajmij, ja go z boku, czy na odwrót, bo oni się nie chcieli tam, nie chcieli z nami bić za bardzo, bo my zaczęliśmy kopać i myślę, że boksować będziemy, konie dwa kopać zaczęły, to nie, nie przestali podchodzić, nie?
Kurwa, to jest zaje... zajebiście. Aha. A to co, oni myśleli, że się będziecie czaskać tylko na gołe łapy?
Żeby tylko boksować będziemy, no a to nie, chuja, wcale wszystkie.
Aha, a tu dostali high kicka na łeb i koniec.
Tak, właśnie bokser taki zawodowy, tam w wadze ciężkiej dostałem bombę jedną, szczęka mi wypadła, mówię, o ty kurwa, i od razu high kicki, no rękę złamałem chyba tam w pięć minut i szedł już od razu.
Tak? Tak? Aha.
No i później już tak, ale kików tyle oni, dostałem bombę, wypadła mi szczęka, wiesz, musiałem ją z ten sobie, to mnie zasłonili reszta, bo to zaraz mnie pierwsza linia, na piachu normalnie obmywasz sobie wodą i dalej.
Ale co, wypadła ci szczęka, musiałeś gonić szczękę, czy co? Bo to jest na piachu w ogóle i tak dalej, nie? To zwyk zwykła leśna, <laughs> leśna przygoda, że tak powiem.
Nie wiem, tam nawożą piachu ci na taką, na, na ten główny rynek Santa Croce, który jest w, w operze, w, we Florencji. Masz trybuny, ludzi się zjeżdża, siedem tysięcy na trybunach jest.
Aha.
Grał z nami bramkarz Serie A z tej pierwszej ligi włoskiej i mówi, że kurde, na tych w ogóle to nie te emocje są na Serie A, co tutaj, że większy wrzaski, wszystko jest, nie?
No nie, nie, no kurwa, to zajebiście.
Dopiero jak wszedłem, to dopiero się zastanowiłem, gdzie ja przyjechałem i po co. Potem myślałem, dobra, pobiłem się, będzie fajnie. A poszliśmy, no Jezu, kurwa, jest, wchodzisz tam, trzysta osób stąd wchodzi, taki na koniach, przebrani coś, jest strzał z działa, oni wszyscy wyjazd z tego, tego i stajesz na drugiej linii i wiesz, że chcesz zatłuc ci, ci tam chcą jeszcze raz, że Polacy przyjechali, to, to sto procent.
Poczułeś inną adrenalinę, czy... Kurwa, trzeba lubić. A wy byliście tylko we dwójkę.
Tylko we dwójkę, tam sobie pomagaliśmy, nie?
No to, to dobrze było, to tak we, wiadomo.
Musieliśmy się skryć. Tak, samo byłoby gorzej, nie?
Chronienie pleców tylko, bo to co więcej zrobisz.
No, i tam później się nie chcieli z nami bić, musieliśmy sami ich ganiać, bo, bo nie chcieli, nie?
<laughs> Tak?
Się bali już później.
Aha, no to nie, jak nie popadali, to chociaż tyle dobrze. No dobra, Michał, w ogóle dzięki za rozmowę.
Ja dziękuję za zaproszenie.
Zajebist, no, zajebista rozmowa. Zaproszenie, no ale my przyjechaliśmy do ciebie, <laughs> odwiedziliśmy cię.
<laughs> Dobrze.
<laughs> No i dobra, dzięki.
Dziękuję.
Żegnamy się.
Miłego, czołem.
Cześć. <laughs>